Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and
Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku Oceniam Zestawy Widzów. Ja jestem Grzelu i zapraszam was do oglądania. W poprzednim odcinku zakończyliśmy właśnie ocenę tej Scanii, mm, więc przechodzimy do kolejnego zestawu, który nadesłał nam Wegeski. Jest to ciężarówka marki Renault Range T, dwa tysiące trzynasty rok, konfiguracja czterysta osiemdziesiąt koni, skrzynia dwunastobiegowa plus retarder. Bardzo podoba mi się ta renówka. Widać, że tutaj jest zastosowany skin Link International Transport. Znana firma dosyć z Reala. Tutaj widzimy, że chłop kręci pauzę gdzieś tutaj na McDonaldzie. Bardzo ładne niebo. Niebo ładnie się tutaj zgrało z tym zdjęciem. Fajnie, że to zdjęcie jest zrobione tak, że nie widać tutaj cienia od tej strony, tylko jest to fajnie zrobione. Co mi się na pewno nie podoba, na co bym zwrócił uwagę, to czytniki, które są używane do opłaty drogowej, są na górze. Zazwyczaj, znaczy no nigdy nie widziałem w realu, żeby ktoś tak montował czytniki. Może się mylę, może się czepiam, wiecie o co chodzi. Ja mogę się do tego troszeczkę przyczepić, no bo to się zazwyczaj gdzieś tutaj montuje na samym dole szyby. Bardzo ładna firanka, tutaj bardzo pasuje czarna z białą falbaną do tego, do tej ciężarówki. Ogólnie skin bardzo jest dobrze odwzorowany, widać bardzo fajnie to jest zrobione. I ogólnie ja też bardzo lubię Renault Range T, więc to jest też y, fajne. <clears throat> Fajnie się to wszystko prezentuje. Scania, y, tak, Scania. Y, Renówka w low decku widzę. Y, naczepa Kromka low deck, także y, też bardzo fajnie to wygląda, bo jest to dosyć nisko. No i ogólnie ładnie się to prezentuje. Krokodylek, za którym zawsze szaleję, y, więc on jest, on też jest super. No i tak z zewnątrz ogólnie no to nie ma co się wypowiedzieć, bo jest to po prostu odwzorowany zestaw z Reala, można by powie-, można by tak powiedzieć. Pamiętajcie o tym, że jeżeli odwzorujecie jakiś zestaw z Reala, możecie również tutaj mm, go pokazać, czyli zestaw z Reala i zestaw z gry, żeby miał po prostu porównanie, jak jest on odwzorowany. Pamiętajcie o tym i przypominam tylko. Ale zdjęcie jak najbardziej bardzo ładne. Yy, graficznie, przede wszystkim graficznie to ładnie wygląda. Nie ma tutaj żadnego ciemnego zdjęcia, że robiliś to pod słońce, tylko razem ze słońcem. Ładne niebo, ładnie tutaj w ogóle sceneria się tutaj dograła na McDonaldzie, gdzieś na pauzie. Bardzo ładnie to zdjęcie wygląda. Dlatego za to, za to zdjęcie dam Ci tutaj osiem na, na dziesięć ocenkę.
Mm, A my przechodzimy do kolejnego zestawu, który nadesłał nam Magister Kebab i jest to mm, ciężarówka marki M A N T G X, y, moc czterysta czterdzieści koni i zestaw typu Mega. Y, I tak, co my tutaj mamy? Mamy tutaj Mana w low decku, y, z naczepą Kronę, czyli taką samą jak była poprzednio, tylko po prostu różni, różni się na niej skin. E, Mamy tutaj Mana, e, który ma dwa koguty na dachu. Mm, Spoko to wygląda, nie powiem, że nie, bardzo ładnie. Mamy tutaj przede wszystkim rejestrację mm, z modyfikacji, która wygląda dużo, dużo lepiej niż ta oryginalna od S C S u. Do czego mogę się już przyczepić, już widzę, bo mamy tutaj Angel Morts, y, naklejkę na drzwiach, na manie, na naczepie już tego brakuje. Więc albo stosujemy na całym zestawie i legalnie jeździmy, albo po prostu bym nie stosował tego nigdzie, więc, e, tu już taki minus ode mnie. Bardzo ładne są tabliczki. Tabliczki takie, kurcze, mm, no ładne, y, ala, y, te, ala tablice rejestracyjne, więc są bardzo ładne. Y, I ogólnie taki, y, ładny ten manik, taki no schludny, ładny, realny przede wszystkim, nie, nie jest nigdzie wszystkiego tego nadźgane, w środku ładne tabliczki, ładnie też tutaj proporczyki, firanki wyglądają, dwa koguty, bardzo fajnie to wygląda. <clears throat> E, więc tutaj za z-, no, minusem oczywiście dla mnie jest ta, ta naklejka, że brakuje jej na naczepie, dlatego jeżeli mam możliwość stosowania tego na ciężarówce, a na naczepie nie, wolę raczej nie stosować tego nigdzie, bo to nie za fajnie wygląda. Ja wiem, że możecie tłumaczyć się, że naczepa nie lata na Francję, zestaw już tak, ale no, chodzi o wygląd, chodzi tutaj mi o wygląd, więc, e, tutaj ci po prostu dam ocenkę siedem na dziesięć. E, I przechodzimy do kolejnego zestawu. Dzisiaj tych zestawów będzie troszeczkę mniej, ja tutaj nadrobię wszystko i już w zasadzie, jak widzicie, ten film już jest dawno możliwość, e, wstawiania nowych zdjęć, więc, e, następne zdjęcie nadesłał nam opiekacz, e, i mamy tutaj Scanię R, e, Crow Edition Streamline, konfiguracja cztery na dwa w low decku, znowu low deck, patrzcie, same low decki dzisiaj. E, kabina Streamline, moc silnika czterysta pięćdziesiąt koni, dodatkowo orurowanie w kolor, hella lampy dalekosiężne razy pięć, fanfary razy dwa, e, lampki na antrapie, maski pomarańczowe cztery razy, mysie uszy pod lusterkami dwa razy, pomarańczowe koguty, obrysówki na międzyosiach, obrysówki przy lampach i naczepa kugla firanka. Także no naczepę, naczepę uciąłeś, naczepę uciąłeś. Yy, tak samo nie podoba mi się tutaj kadr zdjęcia, który zastosowałeś, bo Jest trochę ciasno, bym powiedział, troszkę do tyłu bym dał tą kamerę e, przede wszystkim, bo tutaj już uciąłeś oponę, mm, więc ciężarówka została ucięta, nieładnie to wygląda. Kolejnym minusem rejestracja, bym powiedział, e, bo <clears throat> no ta rejestracja od S C S-u no dupy nie urywa. Ta z modyfikacji jest jednak kozacka i ona robi dużą robotę. No fajny Holland, powiedziałbym. No biały kolor, biały kolor Scanii, taki a la Holland. Mamy tutaj mysie uszy, tak jak napisałeś, lampki na grillu dalekosiężne, orurowanie, dwa koguty, więc no wszystko tutaj no ładnie się prezentuje. Oprócz no kadru, kadr zdjęciowy jest, bym powiedział, zrypany, ucięta jest ciężarówka, więc no niestety nie wygląda to zbyt fajnie. Fajna tabliczka tir, nie wiem czy o tym mówiłem czy nie, ale fajna. Sceneria no jakaś tam przy budynku. Nie masz tutaj włączonych świateł, więc szkoda, bo wolałbym zobaczyć, jak to świeci, a na razie widzę po prostu, że jest. Więc też troszkę szkoda. Masz tutaj do jazdy dziennej w lampach, więc silnik na pewno jest odpalony. <clears throat> Także no, no to zdjęcie do mnie nie przemawia, pomimo tego, że jest yy, spoko ciężarówka, no to niestety to zdjęcie jakoś tak yy, totalnie nie wyszło. Dlatego dam ci tutaj ocenkę też, yy, no siedem na dziesięć dam ci ocenkę, ze względu na to, że ciężarówka jest ładnie zrobiona. Nie ma tutaj wszystkiego nawalonego, yy, ale no niestety nad kadrem bym tutaj yy, popracował bardziej. A my przechodzimy do kolejnego zdjęcia, które nadesłał nam Neon, marka Scania S, konfiguracja kabina High Row, w podwozie sześć na cztery, belka dachowa z halogenami i Michelinami, dwie trąby, lampki na grillu pod zderzakiem, chlapacze i cytrynki oraz uszy pod lusterkami. Widać, że to jest Scania o mocy pięćset osiemdziesiąt koni V osiem. I jest to ciężarówka, która należy do firmy Roder, także jest to zestaw firmowy. Mamy tutaj tablicę Roder dwadzieścia, bardzo fajnie. Fajne chlapacze, Stichota, cytrynki, więc przede wszystkim też fajne są tutaj te tabliczki Wiktor Kościerzyna, <clears throat> więc to jest spoko. Co my tutaj jeszcze mamy? No, mamy Michelinki, cztery, cztery, jak to się nazywa, halogeny. Musicie brać dzisiaj poprawkę, bo ja wstałem i od razu nagrywam, więc yy, tutaj mamy jakieś uszy pod lusterkami. No i ogólnie fajny żółty kolor w połączeniu z czarnym i takim białym. To bardzo fajnie wygląda.
Naczepa typu chłodnia, gdzieś tutaj yy, bym powiedział na jakieś kraje skandynawskie raczej. No, no raczej tam się stosuje takie naczepy z bocznymi otwierami, otwieranymi yy, drzwiami. Dlaczego? W sumie to nie wiem. Może ktoś wie, to chętnie bym zaczerpnął takiej wiedzy, dlaczego takie naczepy się stosują zazwyczaj gdzieś na krajach skandynawskich, naczepy typu chłodnie. Jeżeli ktoś wie, to chętnie się dowiem, dlaczego tam najczęściej takie są z bocznymi drzwiami. Możecie dać mi znać w komentarzu, jak ktoś wie. No i co, ja tutaj się zbyt dużo na temat tej Scanii nie będę wypowiadać, bo to jest yy, normalna, ładna Scania, ładne felgi, yy, pomalowane też żółto-czarno, więc fajnie jest to odwzorowane. Yy, no i co? No i tutaj mamy napis Roder, żeby to było widać, że to firmowa ciężarówka. Ciekawe, no nie, no podświetlany ten Roder na pewno nie jest, tylko chodzi po prostu o to, że yy, tutaj no nazwa firmy, tak? Ładne tabliczki, tu napis super, dwie lampki, także no ciężarówka ogólnie prezentuje się bardzo ładnie i tutaj dam ocenkę osiem na dziesięć. I mamy tutaj kolejny zestaw też od Rodera, marka D A F Euro sześć, konfiguracja kabina Super Space Cab, podwozie cztery na dwa, lampki na grillu oraz chlapacze pod zderzakiem, moc czterysta osiemdziesiąt koni. Kolejna ciężarówka z firmy Roder, jest to ciężarówka typu low deck. <clears throat> Co mi na pewno tutaj przeszkadza, to bym powiedział, że te międzyośki. Jakoś w ciężarówkach typu low deck nie lubię zakładać międzyosiek i dziwnie to wygląda moim zdaniem, więc ja zazwyczaj nie zakładam międzyosiek do, do D A F-a właśnie, czy tam do jakiejś innej ciężarówki właśnie w typu low decku. Ogólnie fajny kolor, czerwony, czarny grill, to się bardzo fajnie prezentuje i bardzo się to fajnie komponuje. Widzimy tutaj też skin na naczepie, który też jest czerwono-czarny, yy, no i trochę białego. Tabliczki te same, w środku masz prawie to samo co w tej Scanii, więc tutaj raczej pominiemy ten temat, bo to oceniałem. Yy, Tutaj mamy już w ogóle zupełnie inną tablicę rejestracyjną, nie mamy tutaj yy, Roder, tylko mamy tutaj po prostu jakąś yy, Bydgoszcz chyba. To jest chyba Bydgoszczy rejestracja. <clears throat> Dwie lampki na grillu. I można też tutaj zwrócić uwagę, że mamy dwie naklejki Angel Morse, czyli jedna na naczepie, druga na ciężarówce i tak się to powinno prezentować, także ładnie się to wszystko prezentuje. D A F bardzo ładny, ładne felgi, ładne opony, wszystko tutaj widać z modyfikacji. To samo tablica rejestracyjna. To jest chyba w ogóle D A F od Szumiego, z tego co widzę, więc D A F też ładnie się prezentuje z naczepą innym. Naprawdę nie mam się tutaj do czego przyczepić, bo wszystko ładnie się prezentuje. Dlatego też tutaj ocenkę dam Ci dziewięć na dziesięć.
Kolejne zdjęcie nadesłał nam Randy. Randy, marka ciężarówki jest to Volvo F H pięćset, konfiguracja cztery na dwa z kątem. Nie wiem, o co chodzi, ale moc pięćset koni tutaj mamy. <clears throat> No i jest to też ciężarówka firmowa. Firmowa należąca do firmy, wirtualnej firmy Speedline. Randy jeździ w firmie Speedline, jeździ Volvem, które ma pięćset koni. Bardzo podobają mi się zestawy tej firmy. I co my mu tutaj możemy powiedzieć o tym Volvo? Volvo prezentuje się bardzo ładnie, bardzo ładny czerwony kolor z wielkim S, czyli Speedline na boku. Yy, mamy tutaj zastosowaną chyba jakąś modyfikację na felgi, bym powiedział, albo coś w tym stylu. Yy, bardzo fajne felgi, taka sze-, szeroka felga, nie jest to taka wąska, tylko szeroka. Yy, fajnie się to prezentuje, ten zestaw przybrał takiej masy, bym powiedział, takie... No widać, że to jest coś, nie? Yy, mamy ładną rurę z dwoma Michelinami. Czy te Micheliny mi tutaj pasują? No bym nie za bardzo powiedział. Te Micheliny mi nie za bardzo tutaj pasują i raczej bym tutaj po prostu zostawił halogeny. No ale to już e, firma, e, firmy de-, decyzja, jak oni robią, chyba że to kierowca sobie dodał, ciężko powiedzieć. E, ale dwa koguciki, dwa Micheliny. Myślę, że te Micheliny są tutaj zbędne, ale przede wszystkim fajnie, że są dwie lampki na grillu, które też dosyć ładnie się tutaj prezentują. W środku widać, że masz zastosowane jakąś modyfikację na wnętrza, więc to jest chyba ten interior addons Wally. No i wszystko ładnie się tutaj prezentuje i tutaj dam za ten kolor, bo ten kolor naprawdę mnie powala. Fajne ogólnie miejsce na zdjęcie, widać, że to jest gdzieś chyba na waszej bazie, bo tutaj widać D A F A Speedline, tam chyba jeszcze jest Scania S K Speedline, także to jest gdzieś u was na bazie ciężarówki Speedline. Więc tutaj za to zdjęcie, za ten kadr, bo mamy tutaj jeszcze mm, na pusto, o tutaj też jest na bazie, jak widzimy, bez załadowania, no ale to zdjęcie jest już trochę ciemniejsze, bym powiedział, ale za to ładnie się tutaj niebo prezentuje. <clears throat> Więc za tą ciężarówkę i za te zdjęcia, no bo na tym zdjęciu się mogę najbardziej chyba tutaj skupić, bo najbardziej ładniej, najładniej widać ciężarówkę, bym powiedział, że tutaj daję ci dziewięć na dziesięć za tą ciężarówkę.
A my przechodzimy do kolejnej ciężarówki, które, którą nadesłał nam Ładello. Marka Volvo F H cztery, konfiguracja kabina Globetrotter, podwozie cztery na dwa, silnik pięćset koni, naczepa chłodnia, Schmitz, dodatki sześć halogenów, lampki na grillu, czternaście lampek na grillu, dwa koguty, trąbki na dachu, owiewki, boki, góra, spoiler międzyosiowe, dwa razy. No i tu jest kolejna, e, kolejna rzecz. E, Tutaj możemy się trochę wypowiedzieć na temat, e, na temat tego Volva. Bym powiedział, e, Volvo jakieś dziwne ma lampy. Zauważcie, jak dziwnie tutaj coś świeci. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to jest, to jest kadr, który zastosowałeś, bo zastosowałeś go na stacji benzynowej, gdzie dystrybutory zasłaniają mi ciężarówkę, więc to już jest drugi minus. Kolejnym minusem bym tutaj powiedział, że jest to w cieniu, nie za bardzo widać to Volvo, więc to też się niezbyt dobrze prezentuje. Kolejną rzeczą, za dużo lampek, jak dla mnie. Bardzo dużo lampek, co mi się to nie podoba. No jest ich zbyt dużo, bym powiedział. Halogeny na górze, spoko. Trąbki też spoko. Kolor przede wszystkim jest ładny, taki sam kolor stosował tutaj Piotrek sto dwadzieścia dwa, więc ciężarówka kolorystycznie wygląda ładnie. Zdjęcie kadrowo niestety bym powiedział, że nie, nie wygląda to dobrze. Jakościowo też nie wygląda to dobrze. Lampki przesadzone. No i miejsce, że tak powiem, niezbyt dobre do takiego zdjęcia. Ciemno, no w cieniu po prostu zdjęcie, ciężko tutaj cokolwiek zobaczyć, bo dystrybutory również zasłaniają połowę zestawu, dlatego za to zdjęcie dam Ci trzy na dziesięć. A my przejdźmy do kolejnego zdjęcia, które nadesłał nam Jakub Paleta. Nadesłał nam D A F A X G plus pięćset osiemdziesiąt trzy konie mechaniczne, długie sześć na cztery, kamery, customowy tylny zderzak, niski przedni zderzak, sześć halogenów, koguty, trąbki, customowe logo D A F, customowe logo D A F Eindhoven, dwie lampki na grillu, statyczne lub stroboskowe, chlapacze przód i tył, czerwone obrysy na spoilerze, chromowane felgi, parę badziewi w kabinie, customowy beżowy środek, LEDowe światła. Mm, mamy tutaj kilka zdjęć nadesłanych, więc najpierw sobie zobaczymy te zdjęcia. D A F X G plus, proszę bardzo. Mm, tu są, no fajne, fajne są te zdjęcia właśnie yy, ala telefonem robione, tylko no jakby tutaj oceniać z takiego zdjęcia nie zawsze, nie zawsze po prostu tutaj idzie to zrobić. Dobra. <clears throat> Zdjęcia wszystkie obejrzeliśmy i tak, powiem wam, że skupimy się na tym zdjęciu, bo tutaj yy, no ładnie się to prezentuje, nie powiem, że nie. Choć zauważyłem na innym zdjęciu jeden minus, który bym nie, nie stosował w tej ciężarówce.
Ogólnie przede wszystkim bardzo ładny kolor. Szary kolor z czarnym grillem, bardzo fajnie się to prezentuje. sześć na cztery powiadasz, tutaj mamy, no i mamy. Bardzo ładnie się to prezentuje, mamy tutaj stroboskopy, tak jak pisałeś, na grillu i na górze mamy dwa koguty, więc prezentuje się to ładnie. Czy yy, tak, tutaj rurę też mamy w kolorze, więc też fajnie się to komponuje. Mówię, ten kolor bardzo tutaj dużą robotę robi. Widać tutaj, że masz wszędzie kamery, więc D A F na wypasie, halogeny dalekosiężne. Co mi tutaj mm, przy tym D A F-ie na pewno nie pasuje, to te chlapacze. Te chlapacze jakoś tak słabo wyglądają przy tym D A F-ie, bym powiedział, i ja bym z tych chlapaczy po prostu zrezygnował. To samo, no nie masz tutaj modyfikacji na, na, na tą, na rejestrację, co te rejestracje od S C S-u słabo wyglądają. I ogólnie to D A F prezentuje się bardzo ładnie. Zdjęcie jest bardzo ładne, w sensie kadr bardzo ładny. Z tyłu mamy piękne niebo. Tu, tutaj mamy jakieś drzewka, nie drzewka, roślinność, też fajnie się to prezentuje, więc to zdjęcie bardzo mi się podoba. Choć jeszcze zwróciłem na tym zdjęciu, że tutaj masz okienko, które mi się nie podoba w tych D A F-ach, więc no niestety, no to mi się nie podoba, ale tutaj tego nie widać. Tutaj widać, patrzcie, naklejka D A F, a tutaj tego w ogóle nie widać, tak jakby tego nie było, może tego nie ma, może to później dodałeś, ale, ale ogólnie D A F mi się bardzo podoba. No, ma parę minusów, dlatego osiem na dziesięć ocenkę tutaj ci zostawię. A my kolejne zdjęcie oceniamy, moi mili, od Adamek Kok zero siedem. Jest to Scania S siedemset trzydzieści. Jak kurczę, Scania S siedemset trzydzieści S, High Roof, siedemset koni, furgon, seria. Eee, ciężki opis, bym powiedział. E, ciężko, ciężko w ogóle tutaj cokolwiek się dowiedzieć, dlatego mm, polecam zasady, zasady do zestawu widzów sobie przeczytać. Strasznie ta Scania jest tutaj chaotyczna. Zdjęcie słabej jakości, tutaj w ogóle jest pod, pod słońcem, gdzie nie za dużo widać. Słabej rozdzielczości jest to zdjęcie. Zacznijmy od tego. Kolejna sprawa, za dużo lampek, za dużo lampek, to jest pierwszy minus. Drugi minus to jest to, że wszystkie te lampki są w różnych kolorach, trochę pomarańczowe, trochę białe, więc to jest dla mnie kolejny minus. Nieładny napis na oponie przedniej, yy, pomalowany w neonowy, to jest w ogóle zero realności, bym powiedział. Yy, rura na dachu z tymi halogenami, jeszcze bym powiedział, że do przeżycia, ale czy ona jest tam w ogóle potrzebna, kiedy mamy wbudowane lampy?
Bym powiedział, że nie. Ten skin jest taki jakiś bardzo chaotyczny. Nie wiadomo, co ten skin tutaj przedstawia. Bym powiedział, że to są jakieś bohomazy. Trochę czerwonego, trochę białego, trochę czarnego. No i mamy z tego skin, więc nie za fajnie to zbytnio wygląda. No i kolejnym minusem na pewno jest to, co ty tutaj napisałeś, że siedemset koni do firanki. Zbyt dużo. Skanie mi się nie podoba. No, zdjęcie normalne gdzieś tam na warsztacie, więc też szału nie ma. Tu też mamy zdjęcie na warsztacie, a to zdjęcie już w ogóle jest ciemne, bo pod słońce robione. Więc no niestety to zdjęcie jest, bym powiedział, bardzo, bardzo nieładne. I jeszcze te chromy, te, te rury tutaj, no tu jest tak wszystko zrobione. Tak dużo tego jest pododawane, że normalnie się patrzeć nie da. No z przykrością, może nie z przykrością, no ale ogólnie, no muszę być z wami szczery. Ta ocenka naprawdę będzie bardzo niska, chyba najniższa w historii od kiedy mamy tutaj zestawy widzów na kanale, więc no niestety dwa na dziesięć tą ciężarówkę oceniam. Nawet bym się wahał na jeden na dziesięć, bo no jest dla mnie tragedia. Tragedia, bym powiedział. <clears throat> Także no dwa na dziesięć, żebyś tam nie było aż tak obrażony. My przechodzimy do kolejnego zdjęcia i mamy, mamy w zasadzie jeszcze dwóch użytkowników, którzy nadesłali foteczki, więc sobie je ocenimy. Nadesłał nam Scanię Lachu, Scanię R pięćset czterdzieści, jest to ciężarówka cztery na dwa z firanką naczepa Krone Megaliner, czyli kolejny zestaw w low decku. Mamy dwa zdjęcia tutaj pod słońce, więc no tutaj nie wygląda to zbyt dobrze. Ale mamy drugie zdjęcie. No i niestety jest zrobione zdjęcie, ale yy, zamazania, rozmazanie tła czy coś tam nie zostało wyłączone, więc no co ja tutaj mogę na temat tej Scanii powiedzieć? Scania zwykła, czarna, pięćset czterdzieści z tego co tam pisałeś. Yy, brak rejestracji z modyfikacji, więc no niestety nie za fajnie to wygląda. Tabliczka T I R, która jest dosyć często już tutaj spotykana na waszych zestawach, bym powiedział, za tym oknem ciężarówki. Yy, co my tutaj mamy? No zwykła czarna Scania, bym powiedział. Zwykła czarna Scania. Więc yy, no ciężko, ciężko się tutaj wypowiedzieć. Normalna Scania. Bym y, troszkę bym się przyczepił tutaj do kadru, do miejsca. No nie za ciekawie to wygląda, y, tym bardziej, że nie zastosowałeś tutaj, nie usunąłeś rozmycie tła, więc ta naczepa, jak widzimy, już jest trochę rozmazana. No ale zestaw wygląda bardzo realnie, normalnie, nie ma się co do niego przyczepić.
Mm, niebo też jest ładne, więc tutaj no niestety mogę się przyczepić do tego, do kadru i no, do tego, że jest ten tło rozmazane, co nie? Więc no tutaj dam ci ocenkę siedem na dziesięć, bo nie wygląda to najgorzej. I ostatnie zdjęcie, które nadesłał nam Wegeski. I tutaj mamy ciężarówkę MAN T G X Euro sześć dwa tysiące piętnaście, konfiguracja podwozia cztery na dwa, skrzynia Tipmatic dwunastobiegowa plus retarder i najwyższa kabina. No i tutaj, moi mili, yy, oczy normalnie aż płaczą, z, oczywiście z radości, yy, bo tutaj jest naprawdę piękne zrobione zdjęcie i to widać z daleka. Yy, może zaczniemy od ciężarówki. Ciężarówka MAN T G X Euro sześć w najwyższej kabinie, czyli X X L, z bardzo ładnym kolorem, bym powiedział. Jest idealnie dopasowany ten kolor. Mamy tutaj też na, na boku lwa yy, z napisem M A N. Więc mamy tutaj również rejestrację zastosowaną z modyfikacji. Jakieś tam chlapacze Mana, które no tutaj pasują moim zdaniem. Nie wygląda to źle. Yy, środek, czerwone firanki z białą falbanką idealnie komponują się z tym kolorem, bym powiedział. Mamy tutaj naczepę Kasbrochera, Kasbrochera, coś takiego. Yy, no, naczepa burtofiranka. Mamy tutaj, już widzę niestety minus, a jest, byłem pewien tutaj, że będzie tutaj najwyższa ocena. Ech, niestety. Przeliczyłem się, bo widzę na naczepie naklejkę Angel Morts, a na ciężarówce nie. No niestety, ale myślałem, że to będzie najwyższa ocena, ale niestety jednak nie będzie. Kolejną rzeczą minusową, kolejne znowu te tutaj, mhm, właśnie czytniki, które są zamontowane na górze. Bym montował je na dole. A z daleka, szczerze, uj, prezentowało się to naprawdę, naprawdę super. I bym powiedział, że tutaj naprawdę ocenka będzie wysoka, bo zdjęcie, kadr, yy, grafika, miejsce w ogóle jest przede wszystkim super, ale są dwa minusy. Dlatego no, zestaw prezentuje się naprawdę super, nie mam się do tutaj naprawdę do czego przyczepić. Felgi z modyfikacji, opony z modyfikacji, z tego co widzę. Yy, kolor bardzo super wyglądający. Tutaj jakieś w ogóle lampki na dachu, żeby nie było goło. Żeby nie było goło i wesoło.
Naczepa też fajnie się komponuje z tym manem, no, no kurczę, jest super, nie? Tylko te dwa minusy, które wymieniłem, no niestety dam ci tutaj dziewięć na dziesięć, a nie dziesięć na dziesięć, choć byłem pewien, że będzie tutaj najwyższa ocenka, ale dziewięć na dziesięć ci tutaj yy, dam za tego mana. My na dzisiaj yy, kończymy yy, ocenianie waszych zestawów. Yy, dajcie znać w komentarzu przede wszystkim, yy, co tam, jak tam się wam się podobało. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego filmu. Czekajcie na więcej filmów z tej serii, czekajcie ogólnie na więcej filmów na tym kanale. Ja wam dziękuję bardzo za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnych produkcjach na tym kanale. Trzymajcie się i do zobaczenia.